Witam już w czwartym odcinku wyścigu Mixeli o KBM. Przejdźmy do eliminacji. Był jeden głos na Jezmo, jeden głos na Pożeraczy Drzask, więc trzeba będzie zrobić coś, co rozstrzygnie remis, ale co ważniejsze, przejdźmy do historii, co się stało z Jemzi. W tej dżungli mieliśmy nagranie tam, w ostatnim odcinku był tylko urywek tego nagrania. Ja tam mam monitoring i widziałem, co się stało. I zaczęło się tak, że na początku policja z Masternubkiem rozerwali Jemzi, a potem się pobili razem i policjant tego nie przetrwał, choć jego reszta zniknęła, a Jemzi nadal tam leży w tej dżungli. Nikomu się nie chce wracać po nią. Tak w ogóle mam swój ogon z powrotem, więc Mesmo będzie na razie samo, ile wytrwa tą eliminację. Więc trzeba zrobić to rozstrzygnięcie remisu. Oko trzeba włożyć do Kinder Bueno. Jeżeli oko, to odpada Jezmo, a jeżeli tył, czyli nie oko, odpadają pożeracze Drzask, więc... No i co wyleci? O ile wyleci? Oko, o, akurat Jezmo odpadają, no to nie będzie problemu. To taki trochę bullshit, to nie dość, że ją kierowałem, to jeszcze <laughs> odpadłem. Pocałujcie się w... No dobrze, przejdźmy do dzisiejszej konkurencji. Muszę tylko powiedzieć, jaki będzie ten podział, no bo to będzie ten podział. Także już połączyłem pary w drużynę, oczywiście to jest tylko na ten odcinek. Team Grypa jest razem z pracownikami. I w skrócie przejdziemy do tego, co będzie konkurencją. I oni są razem, skrzydlaci kumple i weterani. I tym kolegom trochę nie szło, więc dostaną w prezencie loda na patyku. O. Niby ich jest w pięciu, więc będą mieli łatwiej w konkurencji, ale dam im utrudnienie. A więc wytłumaczę, czym jest konkurencja. To nic skomplikowanego, po prostu chowany. Tylko że wy dwaj panowie nie możecie się rozdzielać. Owszem, na czas do chowania się nie musicie się cały czas stykać, ale w waszej kryjówce nie możecie się rozdzielić. Musicie się stykać cały czas. Jeżeli was przyłapie, to będziecie w złej sytuacji.
A wy musicie jakoś dać radę w czwórkę, no wierzę w was. No więc daję wam czas na chowanie. Wy się chowacie i w razie czego możecie się rozdzielać. A więc czas, start. No, dobrze. Więc musimy znaleźć kryjówki. Tylko musimy najpierw... Potrzyma ktoś tego loda na patyku, no. Wy nie macie rąk, a Wulk łap. Nie, co ty robisz? Nie. No nie jest tak źle, no. Nie przesadzaj, Wulk. Jak nie jest źle? On się roztopił. Dobra, dobra. Ech, dobrze, lodziku, leć. Co ty żeś odwalił? To. On i tak by nam nie pomógł, no. Teraz Wulk, właź na rękę. Ja wiem, co ty chcesz zrobić. No właź, Wulk, nie, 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 nie. No, a wy, panowie, też tam chodźcie do góry, tam jest takie koło od darta, no. Przecież Tesla na górę nas <laughs> nie zajrzy, nie znajdzie nas. Ech, ma to sens, tylko musimy się jakoś zlepić. No, ja muszę sobie znaleźć jakąś kryjówkę idealną. Ja mam plan, musimy wejść na tą chałupę. To znaczy, nie wszyscy w jednym miejscu oczywiście, no. Tylko gdzie jest Lang? Idę. Ech, dobra. Chodź tu. O, do dołka. Idealnie, tu go nie znajdą. Mam nadzieję. O dobra, to podrzucisz mnie? Oczywiście. No dobra, panowie, ja idę najlepszą kryjówkę. To nie może zadziałać, bądźmy poważni. Jak nie? Przecież to jest solidna kryjówka. Jest idealna. Przecież on tutaj nie wleci ani nic. Nawet jak zobaczy, nas nie dorwie. Coś w tym jest. A teraz czas na plot twist. Mam Ubera. Już się wszyscy schowali, posłyszałem, więc szukam. He, Flair, to musi się udać. No oby, może się rozsuńmy trochę. Ta, wtedy to wylecimy od razu. O, panowie, miło jest was widzieć. No nie, jak on już to zrobił? On lata. Co za bullshit. Wulk, sprawa jest prosta. Zaraz, gdzie ty jesteś, Glider? Nie, nie widać mnie tam na pewno. No dobra, czego chcesz? To nie jest dobry czas na gadanie. Widzisz? On tam odpoczywa. Czy co tam poprawia się? Musisz skoczyć. Musisz skoczyć i zniszczyć jego tą ważkę uberową. Jak ja to mam zrobić? Przecież ja nie uskoczę. Wierzę w ciebie, mordo. Przecież jesteś weteranem razem ze mną. Ech, no, niby mogę spróbować. No to dawaj. Dobra. 3, 2, 1, lecę. Au.
Cóż to było słychać? A, debil spadł. Mój kręgosłup. Czemu? No dobra, czyli tej drużynie już został sam Crader. Coś tam mamrotał tu niedaleko, więc muszę po prostu się dobrze rozejrzeć. Tutaj coś mi ten Crader mamrotał, jak go złapię, to już. Tamci przegrają, więc zobaczmy. O, dwie pszczoły na jednym ogniu. To ty latasz? Slasho, ty zdrajco, zabiję cię. No sorry, płacą mi za to. No, tych mam już połowę, no a... Niebieska żyrafa jest tam też w dołku. No więc obie drużyny mają tylko po jednym zawodniku dalej w grze. Dobra, teraz gdzie ich szukać? Dżunglę wykluczmy, no bo zabroniłem im tam łazić, no. Nawet jak ten wyłożyć, to by źle skończyli. Dobra. Slasho, chcesz się napić? A mogę. No, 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 już, już, już. Dobra, możemy lecieć dalej, no. Zaraz się uduszę. O nie, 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 nie. Oni już tu lecą. Dobra, Kram jest tam w tej wannie. Wystarczy, że puszczę kaczkę. Dobrze, kaczko, leć. O nie, on mnie wydał. Nie, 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 uciekać, uciekać. O nie, przecież ich już tu nie ma. <laughs> A cóż to za kamyczek poleciał? No kurna, przecież ja go tam rzuciłem, on tam jest. No ale widziałem, jak stąd wyleciał. Więc Crader złapany, a więc przegrywa drużyna. Nie. Mamy jeszcze jednego członka, a ten lód na patyku. No pójdę tam, bo coś pluskło. Aha, dobrze już. Będziemy tłumaczyć nasze wyniki. A więc oni wygrali, bo został im Slambo, o którym sam zapomniałem. A tak w ogóle gdzie jest Slambo? No dobra, nie jest ważne, gdzie jest Slambo, na Slashu go się odnajdzie. A więc, jak już mówiłem, wygrali oni, przegrali oni, ale żeby nie było nie fair, to nie obie te pary idą na eliminację, ale wy wybieracie, która z tych par idzie na eliminację. No to których bierzemy? Mi to obojętne. No przecież oczywiście, że bierzemy Krama, no. Co ci nie pasuje we mnie? No, tak myślałem. Nie, no to przecież jest dobry człowiek, no. Pomogłem mu, no. On mi się musi kiedyś odwdzięczyć. Dobra, więc ci nasi pracownicy idą na eliminację. Serio? Także głosujcie w komentarzu, kto ma odpaść z pracowników. Scrubs czy Kram. Ten, który przetrwa, dołączy do Slamba. No, więc do następnego odcinka. No i nara. Tylko kto sklei wulka?
Ma ktoś wikol? Nie. Przyprowadziłem specjalistów, może go skleją. Ja szczepię psy. Ja jestem dentystą. Ja jestem defibrylatorem. Zrośnie ci się ten kręgosłup, co nie?